Witam na kanale Telka dwadzieścia cztery. Mam ochotę wywalić dekoder Polsat Box Soundbox cztery K przez okno, ponieważ zmiana kanałów w tej chwili trwa tyle co reklama na Polsacie, czyli po prostu za długo. To zaczęło się jakieś dwa tygodnie temu, reset prądowy nie pomaga. Jeśli mieliście taki problem i udało Wam się go rozwiązać, napiszcie mi w komentarzu, będę Wam bardzo wdzięczny. Ja korzystam akurat z internetu, nie korzystam tu z satelity, może to dlatego, ale do tej pory było dobrze. Po prostu zaczął się ten problem jakieś dwa tygodnie temu i myślałem, że on się naprawi, jakaś aktualizacja pojawi się i będzie dobrze, ale na tą chwilę minęły już dwa tygodnie i jest tragedia. Dobrze, pokażę Wam, jak to działa, jaka jest zmiana kanałów. Zanim to sprawdzimy, zobaczymy, czy mam dobre łącze internetowe. Może po prostu to jest problem z internetem, ale raczej wątpię to. Zobaczymy, jak to działa w praktyce, pokażę Wam. Mam nadzieję, że jeśli mieliście taki problem, udało się Wam rozwiązać, napiszcie w komentarzu. Jeśli macie taki sam problem z dekoderem Polsat Box Soundbox cztery K, też napiszcie, czy też to Wam się dzieje, czy po wymianie dekodera było lepiej, czy tak samo jest. Dekoder mam uruchomiony. Przejdziemy sobie do aplikacji, zobaczymy, jaką mam prędkość internetu. Mamy tu aplikację. Nie wiem, czy zauważyliście, aplikacja Max zmieniła swoje, powiedzmy, barwy. Wygląda w tej chwili troszeczkę jak H B O Go, czyli wróciło do korzeni. Wracając do tematu, sprawdzimy, jaki mam internet, czy nie jest za wolny do tego dekodera, ale do tej pory było dobrze. Wykonamy speed test. Prędkość prawie pięćset jest, czyli chyba teoretycznie do zmiany kanałów przez internet nie powinno być większego problemu. Wychodzącego mamy ponad stówę, prawie dwieście, ponad dwieście. Czyli jeśli chodzi o parametry internetu, raczej nie powinienem narzekać. Powinno wszystko działać. Wrócimy do telewizji. Najpierw zobaczymy, jak działa aplikacja Play New. Ja na tę aplikację narzekam, że ona jest jak na mnie troszeczkę za wolna. Dobra, mamy kanał pierwszy. Zmieniamy na kolejny. Widzicie, zmieniają się w miarę płynnie te kanały. Mamy W P, Zoom, antena, kanał z tego spisywania sześćset jeden, Minimi. Trwa to powiedzmy dwie trzy sekundy. Możemy przymknąć to oko. Wracamy do kanałów na żywo. W tej chwili korzystamy z telewizji już w dekoderze Polsat Soundbox cztery K. I pewnie teraz pierwsza zmiana kanału będzie w miarę płynna, a zobaczymy, co będzie dalej. Widzicie, ładnie się zmieniło. Teraz nie wiem, słyszeliście, było pyknięcie. Kanał drugi.
Może pójdziemy po herbatę, napijemy się kawy i możemy czekać na kanał drugi, kiedy się pojawi. I my tak mam od dwóch tygodni. Może dekoder nie chce T V P dwa włączyć, to zmienimy na kanał kolejny. O, widzicie? Teraz dopiero skoczyło na dwójkę, jak chcesz mieć oglądać Polsat News. Anulowałem tą, bo nie, nie chcę się dłużej czekać. To wpiszemy kanał sto trzy, akurat, bo tam to T T V był akurat, pamiętam. Coś źle kliknąłem, mój błąd, przepraszam. Kanał sto trzy. O, widzicie, w miarę szybko się zmieniło teraz. To wrócimy do kanału pierwszego, czyli Polsat. Nie wiem, co się dzieje teraz. Zmienia się na tym Polsat, czyli zmienia się na jedynkę. Jeszcze raz klikniemy. Nie widzicie, tak, tak oceniam, jak się kanały właśnie zmieniają. Zobaczę, może z E P G będzie szybciej. Czy mi się E P G uruchomi? O, widzicie, zmieniło się w końcu na Polsat. Przypomniał sobie. Dobra, idziemy na... Z E P G spróbujemy coś uruchomić. Niech będzie C B B S. Jakieś jojo. Oglądaj. Oglądaj. Jak widzieliście, minęło już pięć minut, a my zmieniliśmy może trzy kanały, cztery. Naprawdę nie wiem, co się z tym dekoderem dzieje. Do tej pory zachwalałem go. Nie wiem, czy jakaś aktualizacja się pojawiła. To może wejdziemy w ustawienia, zobaczymy, czy jest aktualny soft. Może coś samo się nie pobrało. Ustawienia urządzenia, informacje, aktualizacja systemu. Sprawdź.
Ok. Jednak nie jest dostępna nowa wersja aktualizacji, czyli mamy wszystko aktualne w tej chwili. Jakieś może dodatkowe aktualizacje. Czyli jest wszystko zaktualizowane. Robiłem wszystko oprócz ustawień fabrycznych. Tak widzicie, zmienia się szybko. I znowu jeden kanał się zmieni normalnie, kolejny kanał. O, tu w miarę szybko się zmienił. To jestem pod wrażeniem teraz. Jak widzicie, oprogramowanie jest aktualne, a kanały się dalej zmieniają tak jakby chciały, a nie mogły. Kliknąłem na dwójkę. Znowu możemy napić się kawy. Teraz pójdziemy na herbatę. Może skończę, skoczę do żabki po próbki jakieś. Zdążę spokojnie wrócić. Dobrze, zobaczmy, jak będzie reset prądowy. Ja go resetowałem wczoraj. Na długo nie pomogło. Zobaczymy teraz, czy będzie troszeczkę szybciej. To on się resetuje. Za chwilkę wrócę, jak się uruchomi ponownie. Dekoder się kończy resetować. Na razie wyskoczył błąd połączenia. Za chwilkę się połączy z internetem. Dobrze, widzicie, telewizja wróciła. Ale o, reset prądowy pomógł. Teraz zobaczymy, klikniemy na jedynkę, wrócimy do jedynki. Kanał pierwszy, nie sto pierwszy. Skoczyła jedynka, czyli Polsat. Czyli widzicie, reset prądowy za bardzo nie pomógł. Jeszcze nie robiłem ustawień fabrycznych. Może pomogło trochę. No, jak widzicie, się zmienia po resecie prądowym. Jeszcze nie robiłem ustawień fabrycznych. Mam nadzieję, że nie będę musiał ich robić. Może się pojawi jakaś łatka kolejna. Jeśli mieliście taki problem, napiszcie w komentarzu, czy udało Wam się rozwiązać. Czy jeśli macie taki problem, też napiszcie, bo jestem ciekawy, czy tylko ja mam taki problem, czy jest to troszeczkę szerszy problem z dekoderami Polsat Soundbox. No w tej chwili się w miarę znowu normalnie przełącza, ale to widzieliście po resecie prądowym, a resetowałem go wczoraj. I widzieliście na początku filmiku, jak ten dekoder się zachowywał. Była tragedia. Dobra, jeszcze raz. Piszcie komentarze, subskrybujcie kanał, dajcie łapki w górę, trzymajcie się.